Dzisiaj pan prezydent przekazał naszej szkole defibrylator, czyli urządzenie tak naprawdę do ratowania życia ludzkiego. Tak jak już gdzieś tam wcześniej mówiłem, mam nadzieję, że nigdy nie będzie potrzebny. Ten defibrylator tak naprawdę to urządzenie, które jest taką ostatnią deską ratunku w przypadku zatrzymania akcji serca, zatrzymania krążenia. Wszyscy nasi nauczyciele i administracja, obsługa są przeszkoleni z pierwszej pomocy. Zakupiliśmy też szkoleniowy defibrylator, którym, gdzie będziemy sukcesywnie powtarzać obsługę tego urządzenia. Natomiast gro naszych uczniów, szczególnie tej starszej młodzieży, mają w ramach zajęć edukacji dla bezpieczeństwa pierwszą pomoc, udzielanie pierwszej pomocy i tak naprawdę powiem, że, bo to może gdzieś tam umyka, ale kilka lat temu nasi uczniowie, dzięki temu, że naprawdę bardzo dużą wagę przykładamy do pierwszej pomocy, uratowali życie panu, który zasłabł na przystanku przy Kosynierów. Tak naprawdę nikt nie chciał pomóc. Nasi uczniowie, jeden z naszych uczniów po prostu był świeżo dosłownie po lekcji i po prostu pamiętał wszystko i tak naprawdę dzięki, dzięki jego szybkości reakcji mężczyzna przeżył. Jeżeli chodzi o gorzowskie placówki, z tego co wiem, to jesteśmy pierwszym, pierwszą szkołą, pierwszą placówką oświatową, która takie urządzenie posiada już od dzisiaj na swoim stanie, ale mówię, powtarzam i będę to powtarzał, mam nadzieję, że nigdy się nie przyda. Nie zamykamy się tylko na szkołę. I tablica informacyjna będzie wisiała przed budynkiem szkoły, że w budynku znajduje się urządzenie, znajduje się defibrylator i tak naprawdę jeżeli zajdzie potrzeba, oby nie, będzie można wbiec do szkoły, wziąć urządzenie, które będzie ogólnodostępne i będzie można z tego urządzenia korzystać.
Często te pierwsze sekundy, pierwsze minuty, kiedy zdarzenie zagrażające życiu ma miejsce, decydują o tym, czy uda się uratować daną osobę. I ta właśnie szybkość działania, ale też automatyczność działania urządzenia sprawia, że osoba, która nawet nie ma dużej wprawy w realizacji tego typu pomocy, może komuś uratować życie. I to jest najważniejsze. A miejsca takie jak szkoły są bardzo istotne z tego względu, że po pierwsze mamy dużą społeczność młodzieży, dzieci, które z tą wiedzą zapoznane już będą wiedziały, jak się zachować, co to jest, do czego służy, ale też w domach przekazując swoim rodzic, rodzicom tą informację, upowszechniając ją, że tu mamy kolejny w mieście punkt, który może pomóc w zagrażających sytuacjach. O taką wiedzę i specjalistyczną pomoc najbardziej nam chodzi i na pewno będziemy chcieli upowszechniać i kontynuować to w pozostałych placówkach oświatowych.